W Wałeckim Centrum Kultury wałeccy liderzy świecili najjaśniej. Gwiazdy na dobry start otrzymali przedsiębiorcy, którzy prowadzą swoje biznesy od niedawna, ale prężnie się rozwijają. Burmistrz Maciej Żebrowski uhonorował Wilczą Szamę, Winnicę Invictus oraz zakład kosmetyczny Patrycji Sankowskiej. W rolę aniołów wcielili się za to społecznicy i wolontariusze. Wałeckie anioły trafiły w ręce przedstawicieli Stowarzyszenia Motoryzacyjnego zaangażowanego w pomoc potrzebującym, działaczy sportowych oraz osób pomagających powodzianom i walczącej Ukrainie. W jednej z kategorii decydujący głos mieli internauci, przyznali wałeckiego lidera. W kategorii kultura wyróżnili Oskara Pielecha, w sporcie Artura Ochrymowicza, a w edukacji Karinę Zarembę.
Dla mnie bardzo to ważne, że to po prostu udało się drugi raz to zrobić. Prowadzę szkołę tenisa już dwadzieścia dwa lata w tym roku. Pasja tworzy historię.
Jestem terapeutką, więc prowadząc przedszkole terapeutyczne, dzielę się swoją wiedzą między innymi z terapeutami, rodzicami i tą wiedzę po prostu też przekładam na jakość swojej placówki.
Burmistrz uhonorował również ambasadorów Wałcza, czyli tych, którzy przyczyniają się do promocji miasta. Laur otrzymali etnolożka Karolina Ćwiek-Rogalska, Irena i Mirosław Lasotowie, czyli małżeństwo maratończyków mających na koncie ponad tysiąc biegów oraz pierwszą regionalną bazę logistyczną w Wałczu. Najbardziej prestiżową nagrodą były jednak Złote Korony. Laureatów wybrała specjalna kapituła.
Kilkunastu członków przedstawiających wiele dziedzin i doświadczeń e, społecznych.
Złota Korona w kategorii gospodarka powędrowała do firmy A and K Traders. W kategorii społecznej wyróżnienie otrzymała była dyrektor Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie Bożena Terefenko. Jej największym sukcesem jest budowa w Wałczu placówki wychowawczo-opiekuńczej.
O którą walczyłam właściwie piętnaście dwadzieścia lat, żeby powstało. Zawsze mówiłam, że przejdę na emeryturę, jak powstanie. Cieszę się, że będziemy ją otwierać.
Gala Liderów w Wałczu była również okazją do zwołania nadzwyczajnej uroczystej sesji Miejskiej Rady. Podczas niej wyróżnili Janusza Zwolińskiego medalem Zasłużony dla miasta Wałcz. To weteran wojenny, powstaniec warszawski oraz żołnierz Armii Krajowej. Po wojnie działacz społeczny i kombatancki.
Wreszcie dostałem nagrodę miasta, w którym spędziłem ponad dwie trzecie swego życia. Tu założyłem rodzinę, wychowałem dzieci, wnuki, działałem społecznie.
Gala Liderów była także okazją do wręczenia odznaki honorowej Zasłużony dla kultury polskiej przyznawanej przez ministra kultury i dziedzictwa narodowego. Otrzymała ją wieloletnia pracownica kina Tęcza Cecylia Bielejec za zasługi dla popularyzacji kultury filmowej. Swoje nagrody przyznał również Urząd Marszałkowski Województwa Zachodniopomorskiego w Szczecinie, U K S Victoria Wałcz, Stowarzyszenie Kobiet Ziemi Wałeckiej Amazonka oraz Wałecki Oddział Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów otrzymali Gryfa Zachodniopomorskiego.